Kufra, gdzie ta kiebacha jest, nie ma jej nigdzie, a wim mose jest w zapasowej lodówce. Zernijmy do środka, oż fu, ale śmierdzi koniem, muszę zawolać dziadka, aby umyli i odkazil tą lodówkę. Chwila, czy ja czuję kiełbasę za lodówką? Ja znalazłem kiemachę, w końcu mogę ją wpierdolić do ryja. Ale pięknie pachnie, uchiem to. Miam miam, miam miam, miam miam, miam miam, miam miam. Ale dobra kiemacha, co jest, czemu czuję, jakby mi siur rosnął, on mi się zwiększa osiu. O zesiur jecem kuniem, on je to byla zgnita kielbasa. Teraz zoetane taki na zawsze, nie e.